Co było najtrudniejsze w twojej nauce jazdy?
Ja dopiero zaczynam, jeszcze nie miałam nawet pierwszej jazdy. To było tylko przymierzania się. E, z, z, na razie tak się przyglądałam temu smokowi pod tytułem samochód z innej strony niż pasażer, a zaczynamy zdjęcia w niedzielę.
No właśnie, czy obawiasz się swojego pierwszego wyjazdu na ulicę Warszawy?
E, uczciwie powiem, że tak.
A w takim razie, jak przygotowujesz się z samej teorii?
No to wszystkie te etapy są dopiero przede mną. E, na, na ten moment wszystko dla mnie jest zupełnie nowe. E, <laughs> mogę to, jak to się mówi, overwhelming, takie przerażające. E, To jest, to jest zwierzę, którego nie znam z tej strony, więc będę odkrywała wszystko po kolei. Mam nadzieję, że to nie będzie taki rozpęd, że nie, nie ogarnę tego. No, mam nadzieję, że instruktorzy mnie poprowadzą w taki sposób, że się naprawdę czegoś będę mogła nauczyć. Zobaczymy.